Święty Franciszek jest patronem ekologów i ekologii od 1979 roku. To zmotywowało franciszkanów z Panewnik, aby zorganizować festiwal piosenki ekologicznej i religijnej, by w ten sposób uwrażliwiać ludzi na potrzebę ochrony środowiska. Już wkrótce, 7 czerwca, po raz 21 na Panewnickiej Kalwarii odbędzie się kolejny festiwal piosenki ekologicznej i religijnej. Festiwal to nie tylko śpiewanie, to także zabawy, to również mecz piłki nożnej, to także różne konkursy, a na zakończenie wystąpią gwiazdy, między innymi Magda Anioł, Skaldowie oraz Wolna Grupa Bukowina. Festiwal rozpoczyna się mszą świętą w Bazylice o godzinie 12, a następnie przy siódmej stacji na Kalwarii o godzinie 14. Serdecznie zapraszamy.
A, na Ekosongu. To są tam klauny, zabawy, bańki mydlane, tańce, śpiewy. No i fajnie jest ogólnie tam.
A, Ekosong!
Ekosong, bardzo fajni prowadzący są.
Jest dużo zabawy, miła atmosfera.
Taka rodzinna bardzo.
Idealny sposób na spędzenie wolnego czasu. Polecamy.
Serdecznie.
Ekosong to w Panewnikach u Franciszkanów. Bardzo fajna impreza. Dobra rodzinna zabawa. Każdy może znaleźć coś dla siebie.
Dobra zabawa, a jak się zgłodnieje, można coś zjeść, a przy okazji pozbyć się zalegającego elektrosprzętu z domu.
Witamy serdecznie. Jak widzicie, na EkoSong już wszystko jest przygotowane i dopięte na ostatni guzik. Tak więc zapraszamy Was na Kalwarię Panewnicką już niebawem. Przy okazji, gdyby ktoś z Was miał elektrośmieci, który chce się pozbyć w sposób przyjazny dla środowiska, to niech również je przyniesie. Będzie organizowana zbiórka. Widzimy się na Ekosongu.